Witam serdecznie, Krzysztof Abramek z tej strony. Zapraszam na kolejny odcinek Czego brakuje alergikowi. A więc zajmijmy się krzemem. Bardzo niewiele informacji na ten temat jest, a jest to bardzo, bardzo istotne. Jak widzisz tutaj, niedobór krzemu to jest słupek, to jest wykres wycięty z analizy pierwiastkowej osoby alergicznej. Niedobór krzemu na poziomie minus 50% i nie jest to ewenement, jeśli chodzi o alergików. Teraz w czym rzecz? Krzem występuje w stosownych korelacjach z wapniem między innymi, a więc od razu wchodzą w grę kwestie związane z kośćmi, stawami i wieloma innymi rzeczami. Skórą, kolagenem, prawda? Procesów jest bardzo wiele. Mówi się nawet o tym, że organizm, który nie ma krzemu, jest głuchy na sygnały z mózgu. I jest w tym sporo racji całkiem. Tam, gdzie krzem został wypełniony przez wapń, faktycznie ta komunikacja pomiędzy mózgiem a innymi tkankami i narządami nie przebiega tak, jakby należało. Niestety nie ma łatwego sposobu suplementacji krzemu. To nie jest tak jak z cynkiem, że możemy zacząć brać i go po prostu uzupełnimy w pewnym momencie, jeżeli będą to odpowiednie składniki. I tutaj oczywiście zapewne słyszałeś czy słyszałaś, że popularny skrzyp polny często jest stosowany. I owszem, można osiągnąć jakieś efekty, jeśli chodzi o skrzyp polny, tylko trzeba wiedzieć, jak to się robi. Natomiast herbatki ze skrzypem sprzedawane i reklamowane tu i ówdzie, niestety jest to manipulacja, a w najlepszym wypadku niedopowiedzenie czy niedoinformowanie. Otóż ze skrzypem jest tak, że aby krzemionka przeszła do wody, musi ten skrzyp być gotowany przynajmniej 10 minut. Więc samo zalanie torebeczki, w której znajduje się skrzyp, czy łyżeczki zioła rzuconej do szklanki i zalanie tą wodą niestety niewiele pożytku przynosi. Takie coś trzeba pogotować 10 minut i dopiero wówczas jakieś znaczące ilości krzemionki mogą przejść do roztworu. Więc jeśli tylko samo to zastosujesz, to już zupełnie inny efekt możesz osiągnąć.
To, co często jest związane ze stanem skóry, zresztą kobiety bardzo często na poprawę cery robią tego typu rzeczy i niekoniecznie z dobrym efektem. Nie musi być związane z tym, że preparat jest niedobry czy coś takiego, tylko że nieodpowiedni sposób jest stosowany, o czym niestety nie wiedzą często gęsto ani sprzedawcy, ani producenci, więc jest tak jak jest. Ostatnimi czasy pojawił się tak zwany krzem organiczny w postaci płynu, który można, jest to suplement swego rodzaju. Może w niektórych przypadkach być to rozwiązane, ale aczkolwiek nie u każdego, no i nie na każdego kieszeń, bo są to preparaty, które też mają swoją cenę, a musiałyby być stosowane przez określony okres czasu. Natomiast doświadczenia mamy dosyć spore w tym, że najlepszą, najskuteczniejszą i w dodatku tanią metodą uzupełniania krzemu są kąpiele. Trzeba je tylko zrobić z głową, wiedzieć jak to się robi konsekwentnie. Dużo więcej konkretnych informacji na ten temat jest w moim kursie Ratunek dla alergików, aczkolwiek to, co powinieneś wiedzieć, powinnaś wiedzieć na dzień dobry, to jest to, że wchłanianie odbywa się wówczas przez skórę. Skóra jest największym organem człowieka. To jest czasem prawie 2 metry kwadratowe. I absorbowanie najróżniejszych składników przez nią jest oczywiste. Zresztą, jak być może Ci wiadomo, są leki, które, aby ochronić wątrobę na przykład, są podawane poprzez skórę w postaci plastrów. Więc przy tak dużej powierzchni, przy zanurzeniu się w wannie, można całkiem sporo zwojować i widzimy często doskonałe efekty stosowania u alergików w szczególności właśnie. Może to być nawet ten skrzyp polny kupiony, czy zebrany nawet samodzielnie, byleby gdzieś nie przy jakiejś ruchliwej ulicy, autostradzie czy cokolwiek takiego. Aczkolwiek on wymaga także przygotowania, on musi tych ładnych parę godzin się pomoczyć wcześniej, zanim zostanie zagotowany i użyty do kąpieli. Choć są bardziej skuteczne i wymagające mniej zachodu, że tak powiem, składniki, w których kąpiel można stosować. W kolejnych odcinkach mówiliśmy już o kilku składnikach Teraz o krzemie, o kwasach tłuszczowych, o magnezie, cynku, witaminie C i to są te elementy, które gdy zaczniesz wdrażać, gdy organizm zacznie otrzymywać je w wystarczającej ilości, z pewnością mogą spowodować dobre efekty. Mogą zacząć zmieniać pewne tendencje, mogą przede wszystkim z całą pewnością hamować pewne procesy, które idą nie w tym, którym chcielibyśmy, aby szły. Więc powstaje pytanie, co jeszcze? No, rzecz polega na tym, że każdy organizm jest inny. Są oczywiście pewne elementy, pewne składniki, które są wspólne, aczkolwiek jak jest na Ziemi 7 miliardów ludzi, tak powinno być 7 miliardów diet, 7 miliardów sposobów podejścia do organizmu. <laughs> Oczywiście nie zawsze jest to możliwe, aczkolwiek doświadczenie wskazuje, że można sporo osiągnąć, jeśli wie, co się robi. Przede wszystkim warto jest studiować swój własny organizm. I teraz, jeśli chodzi o suplementację jeszcze, to bardzo często ta suplementacja jest stosowana w postaci takiej, że bierze się multiwitaminę. Niestety nie jest to rozwiązanie definitywne. Nie twierdzę przez to, że multiwitaminy są do niczego, tylko że w wielu wypadkach niekoniecznie jest to optymalne rozwiązanie. W przypadku alergików często gęsto może być potrzeba suplementacji B-kompleks takiej selektywnej, przy czym B-kompleks wcale nie jest obojętny, jaki ten preparat się stosuje. U alergików szczególnie istotne, albowiem dość często zgłasza się do mnie ktoś, kto mówi, że potrzebny mu jest B-kompleks, ale niestety ma uczulenie na witaminy B. I tak naprawdę to ma uczulenie na puryny, ma na coś zupełnie innego, tylko co zawierają witaminy B-kompleks i potrzebny jest odpowiedni preparat, który tego nie zawiera. Ale to odrębna sprawa. W każdym razie to też jest przykład na to, jak indywidualne podejście jest potrzebne. To, co ja sugeruję, to wykonywanie analizy pierwiastkowej, ponieważ doskonale wiem przez te lata, jak bardzo dużo informacji o stanie organizmu można uzyskać i to, co najistotniejsze, konkretne zalecenia dietetyczne i suplementacyjne które są dostosowane do indywidualnych potrzeb danego organizmu. Nie ma tam wprawdzie typowo takich jak dla alergików wykluczających diet, to znaczy analiza pierwiastkowa nie stwierdza, że ktoś nie może przykładowo glutenu, czy ma uczulenie na to, na to czy na tamto. I przepisy, które tam są dostarczane zresztą z analizą, mogą to zawierać, ponieważ analiza z swojej zasady nie definiuje takich rzeczy, nie określa takich rzeczy, to niezależnie od tego ilość informacji o uzyskanych w wyniku wypełnienia ankiety i porównania to z tego, co znajduje się w tkankach, daje naprawdę ogrom informacji i pozwala lekarzom i biochemikom, którzy się tym zajmują, na sprecyzowanie zaleceń dietetycznych i suplementacyjnych, które w sposób istotny potrafią zahamować niekorzystne tendencje i odwrócić je. Zapraszam na moją stronę postawnazdrowie.pl, gdzie jest więcej informacji na ten temat. Znajdziesz tam filmy i znajdziesz tam informacje, w jaki sposób to zrobić, ponieważ analiza pierwiastkowa włosów dla alergii ma alergikom dosyć dużo do zaproponowania. I to byłoby na tyle w dzisiejszym odcinku. Zapraszam na kolejny. Kłaniam się, mówił Krzysztof Abramek.